Na, na teraz nie przejdziemy, nie?
No.
Masz jakiegoś military?
Nie, mam large.
A ile masz larży?
Ja?
Nie ile...
Trzy.
A.
Ale jaja, no. <laughs> Tasior, czemu się oblałeś piwem? Ale teraz Blazera mieć teraz siwy tutaj, to we trzech.
Ale to co, ale to żyjecie?
No, oni są, e, trzech gości jest e, przy jeziorku na spawnie, po drugiej stronie.
To weźcie, logajcie może.
Nie, my nad drzewem jesteśmy, obserwujemy, jak grają chłopaki.
Po co? A S P nie mają, bo by widzieli, by się schowali.
Patrz, C Z.
Czekaj.
No nie wiem panowie, ja znajdę jakiś pusty serwer, taki bardziej pusty.
E, masz anakondę może, siwy?
Nie, mam Mosina, mam Krugery, mam Syweno.
Kurde, jakbyś miał, jakbyś miał anakondę, byś do góry ją strzelił.
Patrz, co mam.
No kto widział, to czekaj.
Z Anakondy to jest taki hug jak z tego, z Blazera.
Patrz na ziemi, co leży.
No właśnie, do góry an anakondą i oni uciekają, to...
Ale nie, patrz na ziemi, co leży.
Gdzieś jeden idzie.
Mam to wziąć?
Nie, to moje.
Za drzewem jest.
Patrz, co ja mam.
To wbijać na ten serwer?
O. To patrz.
Dobra, Sili, wiesz co? Ja, ja spróbuję.
No. Czemu tak?
Ja mam, ja mam tak postać jeszcze tutaj.
A jak ty to zrobisz?
Będę się czołgał.
<laughs> Co ty da? A no, za te, za te skały.
Dobra panowie, ja idę od Norad. Ja mam postać w Norad.
Maskowanie mam już. A nie, przecież oni będą widzieć mnie z daleka. No fakt.
Czekaj. Patrz, co mam.
No czapkę masz.
No chyba, że na ultra grają. To cię nie będą widzieć, ale wątpię.
To jest Saiga.
Lol, sajgę masz. A patrz, co ja mam.
Kto ma Saigę?
Ja.
Patrz, biegnie jeden.
Schowali się za barykadę.
A macie ktoś A A dwanaście?
Oni cię widzą, czaisz?
Lol.
Patrz.
Czekaj, ja ci powiem, czy mam pełną, czy nie.
A dwunastka, jak chcesz, to dawać, bo ja mało w to gram.
Siwy, wiesz co do ciebie.
Mam dwie pełne.
Biegną po mnie, dobra, widzę.
Kurde, jakbym miał Mos Mos Mossberga jakiegoś. Masz Mossberga?
Nie w zęby.
Dobra, tam jeszcze pół godziny do tego, dojdziemy.
Poczekasz tu?
Tak.
Schowaj się za drzewo, żeby tak cię nie zobaczyli.
No mnie nie zobaczą jeszcze.
Bo chyba jedyny za barykadą.
No, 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 ale zaraz...
Jak będą zbierać mój lód, ty wyskoczysz.
Tak myślisz?
Dobra? Tak.
Mam Kruger, mam tylko Jericho, czaisz? Mos...
Celnie musisz trafiać, żeby ci nie zobaczyli.
W głowę, w głowę, dobra.
Dobra panowie, dodajcie mnie do grupy, jestem... Mm, który?
Siwy, schowaj się za drzewo, za drzewo, za drzewo.
Jestem ósmy znowu.
Dostał banie.
Dobra, zajeb... super. Patrz!
Headshot! <laughs>
Graty, graty, ładnie.
Gdzie jest jeden jeszcze? Nie widzę go.
Za drzewem.
Kto jest?
A, jest, jest, jest za skałą, jest za skałą, jest za skałą.
Dwa strzały mocno na banie i... Tutaj przed, przede mną.
Tak jest.
Dobra.
Dobra, on pierwszy, on pierwszy, mówię ci, wyskoczy.
Widzę go. Red Shielda sobie rozstawił.
No. Dobra. Co tamten miał?
Tamten nie wiem, nie wiem, ale jest uzbrojony cały. Coś leży, widzę.
Kurde, co on ten...
Oni ciebie nie widzą, więc jak coś wiesz.
Wiesz, co możemy zrobić, że... Ale nie, że ty będziesz uciekać do... A nie, patrz, jest, patrz, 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 pod drop idzie, pod drop idzie, pod drop idzie, pod drop idzie. Położył się, położył się. W krzakach.
Dostał, dednął.
Deadnął?
No. <laughs> Na hita.
Jaki? Super. To teraz możemy zrobić tak, że ty wyskoczysz, będziesz biegł do, do dropu, tamten się sfokusuje.
Jeden strzał mam tylko.
Co ma? Co ma? Co to jest?
Yy, pistolet.
Panowie, szlag mnie trafi. M C siedem leży, a nie mogę jej podnieść.
Posłuchaj. Ja cię. Ej, słuchaj, siwy. Żeby ten gość dał fokus na ciebie, a ty się, a, a ja wyskoczę po prostu za drzewa i będę w niego strzelał.
No.
Tak możemy się umówić.
Nie, nie, na razie ty, ty tam nie ruszaj nic się, tylko czekamy. Ja, ja, moja akcja to jest.
Dobra, no spoko.
<laughs> Żebyś tylko nie dednął. Ja mam postacie. No wychyla się, widzę.
O, biegnie.
Biegnie.
On będzie...
Fuck. Wychyla się, ładuj. Dobrze, dobrze. Good game.
A, ładnie.
Good game.
Good game. Elot, Mossberg, M cztery Sem.
Czterech gości rozpieprzyliśmy.
Trzech. Żeby nie było, wiesz, że... Ale jeden gość jest Blazerem. Patrz, stoi przy, przy tym, przy, spa, przy spawnie jeden gość. Dawaj go już, kurde. <laughs> Zrobię sobie taga.
Ma broń tamten?
Nie wiem.
Jestem.
To stoi na spawnie Clearview.
Czekaj.
Kuca.
Dobra, to co?
Dobra, idę po ten lód zobaczyć. Czekaj, my fakty mamy.
Zabiliśmy trzech chłopów, czajcie.
Ilu?
Trzech.
Jeden miał M szesnaście Mossberga, dwa noże, drugi miał... Nie widzę, bo krzaki zasłaniają.
Kurde, teraz właśnie low. On się wylogował chyba, co? Czy za barykadą stoi? Stoi.
Czekaj, mam binokulary, podniosłem. Dobra, rzucam tylko Krugery.
Ej, jak się spadnie z wysokości, to się da?
No tak.
Fuck. Nie!
Byłeś?
Oj, nie! Czajcie panowie, spadłem z tak wysoka i nie dadłem.
Ale zabrał ci.
No bo zyskał nie dodasz.
Nic.
O.
I co, masz go?
Czekaj chwilę.
On ucieka.
Dobra, jak spieprza, to nie ma co go gonić.
Nie, nie spieprza.
Tak nie dojdzie.
Zigzag.
Ma ten. Za drzewem jest.
Czekaj chwilę.
Masz coś na chwili?
Dobra, zdechł.
Dobra. Wraca się do mnie po itemy.
Czekaj, zobaczę, co on miał.
Kurde, jestem uwięziony w Norac.
Damy ładną akcję, kurde, stary. Na ten, na... Mam bandaże, o.
No.
Czekaj, bo full backpack.
O fuck, snajper! Dedłem.
Co ty dajesz?
No, dedłem.
Gdzie jest?
Logujcie się.
W lesie, w lesie za drzewem. Na prawo w lesie, mierzy do ciebie.
Biegnie?
Nie, mierzy do ciebie.
Lol, ale
A widać mnie? Widać, widzi mnie teraz, czy nie? O, strzeliłem, strzelił ktoś do mnie.
No, on jest, on jest, masz te skały, nie? Po środku lasu, nie?
Jak chcesz, Juki, idź, a ja muszę jeszcze coś zrobić.
To, to na prawo byli.
Ja się na chwilę wloguję.
Ja robię relok.
Ja się wlogowałem.
Dobra. Ale czterech typ, trzech typa, no.
Dobra, wyszedłem, wyszedłem, brawo, brawo. Damy skrót na YouTube, kurde, siwy.